Siema ludzie, dzisiaj gramy w Murder Champion X. Jest to update halloweenowy i zobaczcie, jak pięknie wygląda mapa. Cała taka jakby halloweenowa jest. Te drzewa, te wszystkie dynie po bokach ozdobne, to jest po prostu piękne. Jedyne, co zrobiłem teraz, to odebrałem te rzeczy tutaj. I nic poza tym, a więc no, można iść sprawdzić pierwsze moje jakby zobaczenie tego eventu to będzie i pierwsza moja reakcja na ten event, bo jakby ja weszłem, zobaczyłem, że jest, widziałem tylko tego Frankensteina na zdjęciu gry i nic więcej, dlatego wejdźmy i zobaczmy, czy będzie ładnie. 5000, a bo to jest jakaś strefa specjalna. No fajnie zrobione. Tylko to mnie boli. Chyba, czekajcie. Jest pas? Dobra, jest pas, jak w tamtym roku. Zrobię jakiś spider, co? O. Bo się bije. Chyba. Nie, nie chcę tu wchodzić, tylko chcę zobaczyć Halloween Upgrades. Ta, tamto to był tylko przedsmak tego eventu całego. Tamte pety słabe były. A denerwujące jest to, że tutaj jest tyle tego do zbierania. Są jakieś większe, one dają chyba więcej. Tylko to czemu tak się długo niszczy? Na pewno to, co chcę mieć, to amulet, bo amulety są kolekcjonerskie. Jakby z tamtego roku mam. No i on dużo daje. Nie wiem w sumie, czy... Czekajcie, bo nawet nie wiem, co on daje. On dał jakiegoś laka, ale on jest po prostu... Chodzi o to, że jest ekskluzywny jakby. I przez moją kochaną myszkę nie mogę jeszcze nawet tam zjechać na dół. Więc ciekawie. Te duchy po prostu poniszczmy, bo one są jakieś duże. Jak się klika, to się szybciej robi. A nie, dobra, trzeba wchodzić w to. Pety. Załóż najlepsze. Equip. Czemu się zakładają? Equip best, equip best. 25. Dobra, można zaraz otworzyć. Czemu te pety mi się nie zakładają? Equip. Aha, zepsuło się coś. Fold minus. Dobra, zakładamy po kolei, bo coś się zepsuło. Dobra, firebaty w ogóle one są takie mocne. Bo one są już trzy krainy do tyłu, a i tak ile zada, ile, jak są wysoko jakby. Można mieć innego? A to jest... Nie, bo to jest to golden. Bo tu mam shiny, dobra. To otwórzmy sobie. Tyle ile jest tej. Aha. Dobra, mam jakiegoś cukierka.
O, epic jakiś wyleciał. To się cieszę. Equip best. <clears throat> No, Pirate Candy. On pewnie daje jakiś boost, nie? Razy dwa tylko. Oby w tym pasie było coś więcej. Tego Spidera pokonajmy sobie. To nie coś daje. Ciekawe, czy jest coś na jakichś mapach jakieś ulepszenie. W sumie co miałoby być. Zobaczmy ten świat. Czy go mam? Tak mam. On jest jakiś taki ładny. Na prosto to jest, on jest zrobiony. Są w ogóle jakieś fajne pety, bo ja to... Czekaj, zaraz wam powiem. Ten epic jest fajny. Ja pamiętam, tak tryhardowałem w tą grę. Tam chwilę posiedziałem, żeby jakby zdobyć ten świat, a jak weszłem do tego, kupiłem sobie jakieś lepsze rebirthy, od razu wbiję następny, czy jakoś tam, nie wiem, po prostu szybko to zdobyłem. A więc tak, taka historia na szybko. W ogóle miałem nagrywać odcinek z Bloxburga z Kamesem, ale to później prawdopodobnie. I też mam pomysł, żeby nagrać odcinek specjalny z pewnym specjalnym gościem. Ale to na razie wam nie mówię. Ghost, on ma 100, to będzie z tego ile? Tak. Zależy, ile on daje. Aha, 50 on dawał, okej. Czyli 50 razy 2. Nie no, my tego nie uzbieramy tak za szybko. Jakby tak. No tak. No, po prostu tak. Nie pytajcie. Dobra. Widzicie, jakie to jest mocne? Tylko one mają jakieś UD, a wszystkie te mają po jakieś D. Uncommon. Jeszcze otworzę sobie tak i chyba już więcej mnie nie stać. No nie stać mnie. Craft all. Coś zejdzie? O! Aha. Bo w tym świecie mi chyba zakłada tylko eventowe. A jakby wyjdę. A. No tak. Fajnie, że to naprawili w końcu, coś fajnego zrobili. Ciekawego tak jakby, bo nie zmieniają się przy te pety, że jak się zakładać, to trzeba tak po kolei, bo jakie są najlepsze, tylko equip best i się zakładają od razu eventowe, a one dają te mnożniki, a więc to jest fajne.
Te pety też są ciekawa mechanika. Jakby, ale czasochłonna. Się stoi przy tych zwierzakach i co chwilę je bije. No i tam są już lepsze, albo w jakiś inny sposób tam się je pokonuje. Bynajmniej nie w tym odcinku, w tym odcinku tam nie dojdziemy. Może nagram w następny, gdzie, jak tam doszłem już. W ogóle też szkoda, że nie ukończyłem tamtego pasa, full pasa, ale on był po prostu... Widzieliście na odcinku, jak go się ciężko robiło. Profil, titles, limited titles. No nie ma. A tutaj może być też Enjoyer z tego roku. Ale to też będzie ciężkie. Artifact akurat teraz. Dobra, mamy zaliczone powiadomienie, albo że coś mi przyszło na odcinku. To przynajmniej tak jest. Halloween Box. Co to jest Halloween Box, jeżeli można spytać? Mam jakiś Halloweenowego boxa. I co, stać mnie na coś? Może chyba albo tą skrzynkę otworzyłem jakiegoś boxa. Nie wiem, o co chodzi. Serio nie wiem, o co im chodzi z Halloween Box. <clears throat> Nie, to szybko się chyba wbije. Na odcinku tego nie wbijemy, ale już mamy tyle. Te niech się usuwają i otwieramy. W ogóle wyciszam grę z Robloxa, bo sobie chciałem, żeby ten było słychać, żeby nie było tak nudno, że tylko mój głos, ale prawa autorskie mi dają za to. Nie wiem, co one w sumie robią prawa autorskie, ale wolę nie mieć. Więc tak. Dobra. Chyba tyle wystarczy. Nie no, mógłbym otwierać tyle, ile chcę. Ale... Dobra, jeszcze i dwa pety. To idealnie. Już nie idealnie. Bo trzeba... A nie mam miejsca w ekwipunku. Okej. Craft all. Aha, nic się nie zmieniło. Co by tu usunąć? Multi-delete.
Magma Hydra, bo mimo że on jest fajny, to nie mam miejsca i muszę go usunąć. Poza tym zawsze go mogę po evencie sobie zrobić od nowa, jak będę chciał. Dobra, mam jakiegoś rera. To mi wystarczy. Equip best. Dobra. A teraz zniszczmy sobie tego peta. Teraz tego. Ile dostaniemy? Bo ja wcześniej nie patrzyłem. Tak z 300? Coś takiego. Tam po jakimś czasie bym sobie uzbierał, no ale nie na odcinku, bo to za długo by to trwało. Nic w tym ciekawego. Też ciekawe, czy tam jest amulet. Ja się przyjrzę. Dobra. Upgrade Halloween. Wygląda, jakby tam dalej jeszcze coś było. No, coś tam jest. Jakieś tam są zombie, które trzeba rozwalać. One są jakieś... No one są na pewno lepsze, ale droższe. Tam, żeby wejść, trzeba dużo zapłacić. Tak, potem po odcinku pozdobywam, to się tam... No, pozbieram sobie po prostu. Też sorry za lagi mózgu, no ale dopiero wróciłem jakby z miasta i... No z miasta, bo jest 10 rano, ja wróciłem z tego... Z filmu FNAF byłem w mieście, nocowałem. Byłem na FNAFie wczoraj, w ogóle napiszcie, jak tam film. Bo ja to nagrywam dzień po premierze i w sumie to widzicie tego samego dnia. Byłem o 19 na premierze. Dobra, niszczymy. Też gdy wy to widzicie w ten dzień, to o 17 startuje event Halloween na serwerze Discord, a więc też was zapraszam. Po nagrywaniu tego odcinka idę tam jeszcze posiedzieć nad nim. Bo tak szczerze nic jeszcze nie zaczęliśmy. W tamtym tygodniu nam się nie chciało nic robić, mi i Kamesowi, a w tym tygodniu ja, Kames i Szymon i jego klocki siedzimy i będziemy robić ten event. Więc tak. 5000 mamy. Chwała narodu. RR, tylko epiki teraz niech zostawia i otworzymy chwilę i po prostu zobaczymy, co wypadnie.
To będzie za długo. To jest zły pomysł. Dobra, puszczę wam tą muzykę, jak coś to nie moja wina. A nie, jest. A bo to trzeba tutaj w ustawieniach jeszcze włączyć. Jak będą prawa autorskie, to co? Nie wiem, co one robią. Aha. I tak nie słychać? Co tu się stało? A jest. Ale będzie za głośno. Dobra, po prostu tak lekko niech leci. I otwieramy. Epic. Aha, dobra. No to nieźle. Equip best. Equip best. I otwieramy kolejne jajka. Dobra. Brakuje mi chyba dwóch petów? Coś takiego. Czemu się nie otwierają? Dobra, tyle chyba wystarczy. O ile w ogóle coś wyleciało dobrego. Nie, nie wyleciało. No to otwieramy dalej. Aż wyleci epic. Czemu tak jakieś są przerwy między otwieraniem tych jajek? Jakieś Pumpkin Immortal. Jakieś tam. To na razie tam olewamy ich, to nam tam jakieś pety dobre trafiają. A zróbmy sobie rebirtha. Bo nie robiłem dawno. Dobra. I idźmy może coś ulepszyć, żeby odcinek nie był za nudny. Po prostu na spawn. I na spawnie w ogóle, no naprawdę to jest ładne, ale nocą. Tap skiny. Nie, to jest za drogie. Cały czas to jest dla mnie za drogie, nie wiem dlaczego. 200 UWG. Dobra. Mamy kolejnego rebirtha i to jest na plus dla nas w sumie. Bo on i tak się w sekundę zapełni. Znając życie. Co? A dobra, bo ja nie mam najlepszych petów. To jednak wychodzimy i zobaczcie to.
World Boost i teraz się tepniemy od razu na najlepszy. No. I jak szybko się zrobi? Jednak nie tak szybko. Bo teraz jeszcze tak. 100... O nie. Nawet teraz na to nas nie stać. To potem będzie QDAG. To jeszcze chyba jedno. Przecież nie, jakiś lag jest. Dobra, po prostu to jest pewnie taka duża liczba, że nawet nie wiem, o co chodzi. Uzbieraliśmy tak z 3000, no teraz mam 2000, ale mi chodzi ogólnie, bo już 1000 wydałem wcześniej. Uzbieraliśmy no tak te z 2000. W ogóle to jest, wiecie co jest dziwne? <clears throat> Że jesień kończy się dopiero 22 grudnia. Czyli wtedy, kiedy maraton kończy się z tym. Z końcem jesieni. To jak ja będę na końcu jesieni z Jakubkiem, będę nagrywał te odcinki świąteczne. Dobra, niszcz to. To też niszcz. To Spider, a tego mi niszczy, dobra. Otwórz mi jajko i do pierwszego epika, jak się wypadnie, to kończymy odcinek. Albo do skończenia się miejsca. <gasps> Miałem się, że tylko epik będzie, a to takie coś. Razy 5 cukierki, ile dostaniemy teraz? No, teraz się będzie szybciej robiło. Dobra. Tego ducha zniszczmy i będzie koniec. Muszę zobaczyć, ile on daje. 2.6 i ile będzie teraz? 2.60. Dobra, to dużo daje. Dobra, to byłoby na tyle. Nara, ludzie.